No, do kabaretu. Właśnie jesteśmy w trakcie budowania szałasu. Zobaczcie, jak tutaj się urządzili przed burzą. Tak jest. Przed burzą. Burza zaraz nadchodzi. Yeti jest gdzieś z tyłu. Tak, tu są ogrodzeni.
Znalazłam grzyby.
A, tu będą jeść zaraz grzyby, tu będą patelnia. Będzie chińska kuchnia, zaraz tu będzie, o, proszę. Ławkę nawet mają. Wszystko się tu dzieje. Super. Zdjęcie. To jest film, od razu robimy. Dokument. Dokument. No i super, udało się. Zdążyli się przed burzą. Nawet mają grzyby, ale nawet jest.
Mega grzyby.
Tak.
Polecam, polecam, polecam.
Także są schronieni przed deszczem i tu ani wichura, ani żaden tajfun im nie grozi.
Znalazłam ślimaka, potrzebujemy ślimaka.
No i dobra, słuchajcie, teraz macie, udało wam się zrobić to schronienie. Możecie sobie odpocząć, bo zaraz słyszycie tam z daleka, jest sygnał, tak, jest Yeti się zbliża. Także macie kolejne 5 minut na zorganizowanie sobie broni i opracowanie strategii. Opracowanie strategii, jak się przed nim obronić. Głosy rozchodzą się stamtąd, także proponuję usytuowić się tam.
Ale co z moim grzybkiem? On jest dobry w sumie, bo chyba
No nie wiem, możesz go poczęstować Yetiego tymi grzybami.
Co tam jest i się zakryć za tą górką?
No ja będę udawał Yetiego. Będę wychodził stamtąd.
No dobra.
No.
Bo to zostaje
A tu opracujcie strategię w tym miejscu. No i super.
One łuk robią w ogóle.
<laughs> To będzie poważny arsenał tu się wyrobi. <laughs> Yeti zbliża się stamtąd. Aaaa!
Po kolei, po kolei. Po kolei! Nie! Zuzia, dawaj. Nie! Co masz? Ja mam pistolet.
Bazuka!
My mamy minigana i łuk. Ja mam łuk. Ja mam miecz. Ej, dobre. Krysia, co ty zrobiła?
Ej, dobre!
Ja mam siekierę.
Nie masz teraz najpierw.
Ostre narzędzia.
Ale świetnie.
Mamy to? No i dobra.
Pojawiła się linia bossa na godzinę go!
Yeti wychodzi z krzaków, idzie na was, ma 3,5 metra wzrostu, waży 400 kg. Idzie i uwaga, opowiadamy, co się tu odbywa, co tu miał zrobić?
Pojawiła się linia bossa.
No ale no, on zauważy tą belkę, przechodzi.
Skoro my się potknęłyśmy to się potknęło.
Aha!
I co teraz? No idzie i teraz...
No weź go, nawet
Aha, czyli kijami go, <laughs> kijami z tyłu, z przodu. Oła! <laughs> Z łuku, tak? No to działa, strzela?
Strzelać?
No, działa. Dostałem, no faktycznie działa. Tak.
Yeti wpadł w pułapkę tu.
A dzieci, aha, no dobra.
Nie no. Piu, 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 piu.
No ogólnie w miarę zadziałało, leży, trzeba go dobić jeszcze tam.
Okej, gdzie on jest?
Jest pokonany. Tu, niestety, jak pamiętamy, była ulewa. Była ulewa. Tam się schroniliśmy, tak?
Tak.
Pokonaliśmy Yeti.
Tak.
Padał deszcz.
Tak. No.
No ale tam gdzieś daleko, gdzieś zalało coś, zbiornik poszedł z wodą i rzekę tutaj wylało nam. I jeszcze aligatory są w tym, także nie możecie przejść tej linii.
Tu musi skakać!
Linia jest tutaj następna, musisz przejść tam sobie. I teraz tak, uwaga! Cio. <laughs>
Budujemy most! Most!
Patrz, zobacz. Każde każdorazowo dotknięcie z tej linii. Jak depniesz tą nogą w rzekę, jedną stopą, to aligator ją ci odgryzł.
Dead. Dead. Jakaś pani.
Odgryzł ją.
Jakaś pani.
Odgryzł nogę, rozumiesz to?
Pan nie żyje już.
No mnie nie ma, ja już poszedłem tam gdzieś do lasu.
Pan już nie żyje.
Ja jestem... Witajcie w Jumanji!
Witajcie w Jumanji.
Uwaga, tego nie możesz tak sobie wnieść tutaj.
I ta muzyka, niech położy tą muzykę, to się zaczyna jakieś zadanie.
Weź to wycofaj.
Karetka.
To tej karetki tu nie ma, to wam się przesłyszeliście się.
Yeti!
Macie halucynacje.
Yeti!
Yeti biały.
Yeti powstało!
Macie halucynacje, bo się odwodniliście, nie? Słuchajcie, teraz jak nadepniecie nogą, tak jak już wspomniałem, to aligator wam jedną nogę co?
No dobra, Zjada.
Zjada. I tam do końca, do schroniska, gdzie będziemy iść, tam daleko, czyli z jakieś 500 metrów dobre, jak nie 1000.
Daleko, daleko, daleko. Bardzo.
Trzeba będzie, jak pomóc koleżance i będzie na jednej nodze sobie <laughs> skakać, nie?
Albo na ręce, albo
Uwaga, ale to jest nic, to jeszcze nie jest wszystko. Jak wpadniesz o budusz, to ją trzeba wynieść normalnie. Tak ją...
Ej, ale ona nie żyje wtedy, bo nie ma jak się...
Trzeba ją wynieść i trzeba ją przenieść.
Ale na logikę, to ona już nie żyje.
No.
Ale ona już nie żyje. To ja się odsunę od tego.
No nie, o tam wyratowaliście ją ledwo, nie?
Damy ją na pożarcie, odciągniemy te... Odciągniemy aligatory i zejdziemy.
No dobra, no to zaczynajmy więc. No.
Dawaj. To jest rzeka.
Tak. No. Tu trzeba doskoczyć, nie?
Okej, stamtąd już doskoczymy chyba.
No, zobaczymy.
A to może... Ej,
Będą ofiary wtedy, no, ale... O, no jest gęsto.
poczekaj, Julka. Ja trzymam ci belkę. Dobra. Dajcie, dajcie. No nie, bo stamtąd można... Sorry, Sandra. Sorry, Zuzka, sorry, Lenka. No bo masz... Dawaj.
Szybka organizacja. Ekstra.
Aha. Aha.
Może nie będzie nikogo rannego, może tak się uda.
No. A może specjalnie... Kolejna idzie.
Skoczyła.
Ej, a ja bo jeszcze... Dacie radę, łatwo.
Tak, tylko to...
Czekaj, czekaj. Dodamy jeszcze trochę tego. Będę was łapać. Daleko, daleko.
Rzućcie tutaj te gałęzie!
Oj, uwaga, uwaga. Żeby było miękko.
Ale ona teraz nie przeskoczy przez to.
No.
Trzymajcie belkę, no.
Dawaj, skacz, Krysia!
I dajcie mi, ja tam położę coś na to.
Ekstra.
Czekajcie, dziewczyny!
No i tak to wygląda. Jak widać, wysoce zorganizowana grupa przestępcza.
Uwaga!
Ciągle jeszcze mają zapasy jedzenia, proszę zobaczyć. Jeszcze mają zapasy, jeszcze im zostały grzyby. Mało tego, jeszcze zrobili zapasy wody, zanim wyruszyli w podróż.
Przejdzie.
Cwaniactwo to jest. Nie? Proszę bardzo.
Dobra.
Ekstra. Cały czas jest tutaj pomoc. Wszyscy na razie, jak na razie bez ofiar.
Nogę.
Nikt nie wpadł, nikt nie został zjedzony przez aligatora.
No dobra, nie.
Jakoś tam przechodzą.
Dawaj, dawaj, skacz.
No i ekstra.
Brawo. Trzymaj.
Nie idź po tym! Idź tylko po tym środku.
No już wpada do wody. Drużyna jakoś się wyciągnęła. Możesz tam przejść do nich już?
Ale ja stoję na kiju!
Trzymacie belkę, dziewczyny?
No ale my chyba...
To jest kij, proszę pana, przecież czuję, co mam pod nogą.
Dobrze, no, no. Krokodyl.
Lena, już zaraz nie będziesz na kiju.
No i mówiłem. Proszę.
Ale...
I mamy drugą poszkodowaną.
Ale ona nie ma nóg! Ja mam, nie mam dalej.
Czyli już mamy dwie osoby. Dwie osoby już będziemy.
Nie masz nóg.
Jedziemy, no.
Ty nie idziesz.
Nie.
Nie!
No daj rękę, chodź.
Tak, uratowana. I ostatnie dwie osoby.
Dobra. Ola, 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 Ola.
Uwaga! Musimy wrócić do ośrodka. Teraz tak, patrz, zobacz, tam mamy daleko. To jest długi dystans, naprawdę. Mamy dwóch poszkodowanych, musicie się jakoś zmieniać, wymyśleć coś sami, jak możecie ich przemieścić, dobra? Proponuję jak najwięcej ludzi zaangażować w to, żeby było jak najmniejsze zmęczenie. No ale o tym już sami zdecydujecie.
Nie, bo ja...
Idzie, coś tam wymyślili. Niosą ją, niosą. Tam jest druga poszkodowana. Coś tam się dzieje, udaje się, przechodzą, przechodzą, idą, idą, radzą sobie, przechodzą przez tą dżunglę. Tajga jakaś tu jest. No i zmiana.
Zmieniamy się.
Zmieniajcie się, szybciutko. Uwaga grupa, zobaczcie, patrzcie, co się dzieje cały czas z tyłu. Kontrolujcie, nie zostawiajcie swoich.
Proszę pana, niech pan tego nie kręci!
Za późno.
Dobra, dalej.
No i idziemy, idziemy tą.
Ej, bo ją to też boli, nie? To jest ten.
Przemieszczamy się.
Ona krwawi!
Musimy się pospieszyć, bo znowu druga burza idzie za nami.
Olga! Olga je wilka! Ej, ja Zmiana, bo mnie szyja.
Druga burza idzie, druga burza.
Tak. Pana nie puszczaj jej! Uwaga, wyprzedzam!
Niewielu się zastanawia, skąd ten Yeti. On tutaj grasował, on tu buszował, on tu był i został pokonany przez ten oto oddział
Tylko się Olga nie wywal się, proszę o to.
uczniów z 7. liceum
Czy pan musi tak wszystko podkreśla?
ogólnokształcącego w Bydgoszczy.
Już odrosła mi ta noga?
No, nogi tak sobie nie odrastają. I tym sposobem poradzili sobie i idą, wędrują, maszerują dzielnie dalej.
Nogi. Twoje, Olga.
I następna grupa. Tak. Idziemy. Idziemy teraz szybko po zapasy wody. Tam się nawodnimy. Tam, gdzie zostawiliście na początku. Nisko. Udało nam się, dotarliśmy. Są poszkodowani, wyleczeni.
Ja doszły grzebkiem ten Anki i nam odrosły nogi.
No, poszkodowani <laughs> zostali wyleczeni. Okazało się, że w schronisku był jakiś lekarz, który gdzieś tam sobie spacerował i postanowił pomóc waszym koleżankom, wyleczył ich. Także teraz wyruszamy sobie truchcikiem do naszego wodopoju, gdzie ukryliśmy.
A gdzie to jest?
No to trzeba poszukać. Tam, gdzie oznaczyliście to, nie? To nie, to... Patrz.
To było moje.
No pewnie. Także mamy. Zbieramy te nasze manele, nasze wody. Nawadniacie się i ruszamy dalej. Mamy?
Nie.
Dobra, koniec nawadniania i lecimy z powrotem. Zaraz będziemy na... Tak.
Ja bym mogła sprinta bić na
No i to tyle przygód. Zapraszamy do następnego odcinka. No wyprzedzają mnie tu. Tłum wyraźnie przyspiesza. Aaaa!
Yeah. Let's run away from this old town, girl, where we going? I wanna take you somewhere, baby, where it's snowing. We're young and free, let's take a dip into the ocean. Just come with me and we can fix our heart that's broken. I know you love it when we driving down the coast, yeah. I'll take you anywhere, just tell me where to go, yeah.
Aligator ją ci odgryzł. Aaaa! Odgryzł ją. Odgryzł nogę, rozumiesz to?
Czekaj, to się zaczyna jakieś zadanie. Karetka.
To tej karetki tu nie ma, to wam się przesłyszeliście się.
Yeti!
Macie halucynacje.
Yeti biały.